Witam w kolejnym odcinku naszego kącika dla zakochanych. Dziś ponownie będziemy mówić o tym, jakie wiadomości można wysłać, korzystając z mowy znaczków pocztowych. W dzisiejszym odcinku opowiem o tym, jak nakleić znaczek, jeśli chcemy zapewnić naszego miłego o swoich uczuciach. Jeśli zachwyca nas stałość i wierność narzeczonego, możemy nakleić znaczek pod kątem, tak aby jego górna krawędź wraz z brzegami kartki stanowiła trójkąt. Taki układ oznacza: uwielbiam Cię za stałość Twą, wytrwałość mężną w przeciwnościach. Tyś mojem szczęściem, choć w przykrościach z dumą Cię moim lubym zwę. O naszej wzajemności możemy również zapewnić, przyklejając znaczek do góry nogami w połowie wysokości kartki, bardzo blisko jej krawędzi. Zwiędła różyczka, com ongi dostała, wciąż mi przypomina, żem cię pokochała. A kwiat pamięci, com ci ze łzą dała, niech ci przypomina, że ma miłość stała. A jeśli nasz ukochany milczy, przez długi czas nie daje znaku, godzi mu się wysłać wiadomość z naklejonym znaczkiem w poziomie, mniej więcej w połowie wysokości kartki. Powinien on odczytać nasz komunikat. I jakaż przyczyna Twej ku mnie niechęci? Czy już mnie wyrzucasz ze swojej pamięci? Pamiętajcie o nas i do zobaczenia w kolejnym odcinku. E?